Hej, witajcie, z tej strony Norbi i znowu World of Warships. Tak, po prostu dużo, dużo w tym momencie rozgrywam bitew nad, na okrętach, dlatego też pokazuję wam częściej, aniżeli swoje jakieś bitwy z, z World of Tanks. No, prosta sprawa, World of Tanks na razie robię sobie wakacyjną przerwę ze względu na to, że trzeba od czasu do czasu odpocząć od nadmiaru gry w jedną grę, dlatego też i na razie skupiam się bardziej na okrętach, jak też i powiem tak, nie, nie zapominam też o waszych powtórkach, które mi nadsyłacie i wówczas pokazuję te, co ciekawsze. Czwartotierowy, czwartotierowa deska, tak zwana, czyli czwartotierowy niszczyciel o nazwie Clemson. Jest to amerykańska deska i ogólnie powiem szczerze, wszyscy mówią, jeżeli iść w jakiekolwiek deski, jakiekolwiek niszczyciele, to tylko i wyłącznie w japońskie, ze względu na to, że gra się nimi dużo prościej, dużo łatwiej. Jednocześnie nie ma takich dużych ograniczeń, jak jest w tym momencie na amerykańskich. No niestety, mamy coś za coś. Mamy fan, fajne działa, szybkostrzelne, celne, ale niestety w zamian za to dostajemy sobiutkie torpedy. Torpedy, które w, pierw- w pierwszym momencie mają bardzo mały zasięg, cztery i pół kilometra. Po upgrade'zie te najlepsze, tak jak mamy w tym momencie, ja wam tutaj pokażę, mają już <clears throat> pięć i pół kilometra. Już. Gdy, tymczasem trzeciotirowy, trzeciotirowy Japończyk ma tych kilometrów w granicach siedmiu. No dobra, mapa to oczywiście Nowy Świt, tryb dominacji. Wpływam w tym momencie na odważnego, na środek. Stwierdziłem, że a cóż, będę się tutaj bawił. Mamy tutaj Wikesa, czyli trzeci tier. Tak, tak. I dodatkowo mamy jeszcze Isokazy. Muszę zrobić niestety w ten sposób, ze względu na to, że powtórka ma to do siebie, że się jednak lubi ścinać. Dodatkowo jeszcze Isokazy, które tutaj jest. Ja w tym momencie ich obijam. Oczywiście haeki i wchodzi fantastycznie, bo wchodzi po dwa tysiące. Pierwsza krew i pierwszy zniszczony Wickes poszedł sobie już do garażu, albo inaczej mówiąc do, do doku. Mamy w tym momencie jeszcze Isokazę. Pierwszy strzał od, oczywiście już został zniszczony mu ster. Dodatkowo drugi strzał i ma zniszczoną przednią przednią, przednie działa. No, także w tym momencie on zniknął. No to niestety, to nie tylko w World of Tanks pojazdy znikają w bardzo bliskiej odległości. Tutaj też mamy podobną sytuację. Jak widzicie, ten, ten <coughs> przepraszam. Niestety muszę łyknąć trochę z tego wrażenia.
W tym momencie jest problem taki, że jeżeli japońska deska sobie na chwileczkę, na chwilę stanie, no to wówczas jest bardzo niewidoczna, jak widzieliście, kilometr z groszami i niestety nie mogłem jej zobaczyć. Kolega tutaj się, dobra, oddalimy trochę, może w ten sposób będzie łatwiej. Jeszcze za tysiąc dwieście, dodatkowo dostał jeszcze torpedą. Dziękuję, następny do doku idzie.
The enemy team has taken the lead.
Minęła chwila bitwy, ja w tym momencie zdążyłem się jeszcze wziąć łyka wody i już widzicie dwa fragi szybciutkie, jednocześnie jeden został zniszczony normalnymi działami, drugi został zniszczony torpedą. To fajnie to wyglądało, jeżeli ja niszczyciela nie muszę skończyć torpedą. Oczywiście skończyłbym go szybciej działami, ale wyglądało to bardziej ciekawie, bardziej dramatycznie i dzięki temu można było sobie to wszystko ładnie zobaczyć, jak to wygląda. Szybkie tutaj kółeczka, tylko i wyłącznie po to, żeby złapać bazę, żeby tą bazę można było kap- zacząć kapować. No i w tym momencie tak, mogę jechać albo płynąć na lewo, mam tutaj Tenryu, ma mało H P, piętnaście tysięcy, ale zawsze to jest sto punktów, czyli można sobie trochę na, na nim nabić expa. Ale mamy z drugiej strony Misia Yogi oraz Wyominga. Miyogi to oczywiście czwarty tier i dzięki temu, że ma fajną nazwę Miyogi, większość osób nazywa go tak pieszczotliwie Miś Yogi. Pamiętam o tym, że mam pięć i pół kilometra zasięgu. Najgorszą rzeczą jest to, że mam te pięć i pół kilometra, a, a mój, mój zasięg wykrywania jest siedem kilometrów. No, no powiedzmy, jeżeli tam z samolotu wykrywają mnie z odległości trzech kilometrów. Więc no niestety to jest największy ból. Z tego względu, że no trzeba podpłynąć bardzo blisko. Najprościej jest podpłynąć gdzieś pod wyspę, tam gdzieś się przyczaić, spróbować gdzieś coś zrobić, podziałać, znaczy stanąć sobie w miejscu i poczekać, aż wypłyną na nas, na nas jakieś okręty. No tak jest najprościej. Oczywiście zwykle jest tak, że jeżeli tam jest jeden okręt, no to jest prosto, natomiast jeżeli będzie ich więcej, no to niestety skończy się to po prostu szybkim, no będzie chwila, sekunda, dwie chwały i niestety później idziemy do, do doku, do, do garażu. Kolega Pepsin, w tym momencie płyną do niego moje To torpedy, jak widzicie, zasięg sobiutki. No, żeby to było chociażby te siedem kilometrów, jakie mamy na Japończykach, wówczas byłoby naprawdę ciekawie. A niestety mamy tylko i wyłącznie pięć i pół kilometra i jeszcze czas przeładowania ponad czterdzieści sekund. To już na tym tierze naprawdę bardzo boli. Japończycy mają te czterdzieści sekund na, na znacznie wyższych tierach, a my tutaj musimy walczyć tymi deskami tak po prostu jak, jak Japończycy na tierze szóstym bodajże. Dobra, kolega Pepsi tym Wyomingiem strasznie tutaj kręci, manewruje normalnie, nie wiadomo, szaleje prawo, lewo. Ja, ja w tym momencie, ja sobie tylko popłynąłem trzy kilometry od niego i wypuściłem kolejne sześć torpedek. Zobaczymy teraz, co z tego wyniknie, czy któraś jeszcze się uda się mu tak wbić jakąś szpileczkę. Na razie wygrywamy, jest sześćset czterdzieści pięć do stu dziewięćdziesięciu dwóch, jest nieźle. Wejdzie coś jeszcze? Jedna, no niestety pierwsza salwa minęła, z drugiej, dobra, dwie po dziewięć tysięcy dwieście, dodatkowo jeszcze spowodowanie zalania, ale oczywiście kolega Pepsin w odruchu od razu się naprawił. No niestety, szkoda tylko, że dwie, ale te osiemnaście tysięcy H P ma już mniej. Ja nie będę się w tym momencie bił z nim na działa, nie ma to najmniejszego sensu. Muszę sobie poczekać na to, aż będę miał jakąś dogodniejszą sytuację, ale w dalszym ciągu tutaj krążę, jak te, jak te niemieckie uboty z takim, takim, że tak powiem, no, przyczajone, przy, takie przyczajone i dzięki temu bardzo niebezpieczne. No niestety, szkoda jest to, że przydałoby się, żeby ten zakres jakby wykrywania był znacznie, znacznie mniejszy, wówczas grałoby się tymi deskami amerykańskimi dużo lepiej. No ale cóż zrobić. Dobra, podpłynąłem trochę bliżej i wrzuciłem jedne torpedy. No niestety ten Wyoming, kolega Pepsi już ucieka, no ale jest siedem kilometrów, więc nic mu nie zrobię. Spróbuję, znaczy próba tylko zrobienia czemuś tego. Myślałem, że ten miś Yogi tutaj wypłynie. I no niestety, na razie się jakoś tak nie kwapi. Tutaj się skitrał gdzieś za tą wysepką i stoi taka, taka pierdółka. No dobra, nieważne. W odwrót jedziemy w takim bądź razie. Jak nie z prawej burty, no to z lewej burty. Trwa nas to, że te torpedy biją po około dziewięć tysięcy, dziesięć tysięcy, natomiast mamy tych torped naprawdę dużo. O jest, to teraz, no niestety tylko za siedem tysięcy trafienie, ale cóż zrobić, nie zawsze można mieć. Dobra, lewa burta, wypuszczone torpedy, wypuszczone z delikatnym wyprzedzeniem, a miś Yogi chyba je trochę wykręci. Zostało mi jeszcze dziewięć sekund, zostało dwa tysiące sto pięćdziesiąt pięć H P, dziewięć sekund. No i w tym momencie jeszcze zdążyłem Jedne torpedy jeszcze dodatkowo przeładować. I jeszcze raz z takim dużym wyprzedzeniem zobaczymy, czy coś się jeszcze uda wtrynić mu z torped w jego piękny boczek. Tak, piękny boczek. Wejdzie coś w tym momencie? Jedna za sześć tysięcy sześćset, słabiutko. Powinno wyjść znacznie mocniej. Tam zrobiłem takie duże wyprzedzenie z drugą torpedą. Jest piękny za cztery tysiące osiemset dziewięćdziesiąt jeden. Już mam chyba sześć trafień torpedami. trzydzieści trzy trafienia, to na samym początku zaszalałem. I w tym momencie kolega Pepsin się pojawił. No to w takim razie, no to nie jest, nie będę mu dłużny. pięć kilometrów, jest na granicy zasięgu. Jeden rzut torpedami, drugi rzut torpedami w odrobinę innym kątem, żeby w razie W, jeżeli on by przehamował, żeby nie było tak, że a, nie będziemy tutaj wtedy zdziwieni, że nie, nic nie wejdzie. dziewięćset osiemnaście wygrywamy, w tym momencie A już jest przejęte, dziewięćset dwadzieścia siedem ładuje nam się co sekundę po trzy za każdą bazę, czyli razy dziewięć. I w tym momencie ja tylko czekam. Jest pięknie, dwa trafienia torpedami, jeszcze spowodowanie zalania. No i teraz co? Teraz nie mam już za bardzo możliwości strzału, bo mam dwadzieścia sekund reloadu. Zobaczcie, jaki piękny. I mamy w tym momencie Pepsina. Ładuję odłamkowo burzące. Leci pierwsza salwa. czterysta dziewięćdziesiąt pięć tylko i wyłącznie. On już tutaj przeczuwa, co się dzieje. Obraca, obraca wieżę. Jest, podpała, bardzo dobrze. Jeszcze strzela do mnie, jeszcze zdążę. Zdążę. Trafiłem, tra-, jeszcze mnie trafił. No i niestety dla mnie. E, niestety dla mnie zostałem zniszczony, ale jednocześnie kolega Pepsin e, też został zniszczony z detonacją, czyli wyszło całkiem nieźle. I teraz szybkie podsumowanie. dwieście dwanaście tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt trzy e, zarobione na czysto, pięć tysięcy osiemdziesiąt osiem. To była pierwsza bitwa w tego dnia, dodatkowo jeszcze bonus w postaci konta premium, dlatego też wyszło to całkiem przyzwoicie. dwieście pięćdziesiąt pięć wolnego expa, dodatkowo jeszcze e, trzy medale, e, które tutaj widzicie, czyli to tylko draśnięcie, zniszczyłem, detonacja i pierwsza krew. Nawet wyszło to całkiem fajnie. Teraz z drugiej tabelki, jak widzicie, wynik tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt sześć to jest wynik z tabelki, to jest najlepszy wynik z całej drużyny i jeśli chodzi o damage, pięćdziesiąt cztery tysiące prawie damage'u z torped i dwadzieścia tysięcy z pocisków odłamkowo-burzących, które właśnie wystrzeliłem na samym początku. Naprawdę jest to fajna zabawka dla tych, którzy lubią sobie wpłynąć gdzieś na środek, dla tych, którzy lubią walczyć, walczyć taki close combat z niszczycielami japońskimi, ponieważ one rzeczywiście nie mają za bardzo szans z nami. Wówczas takie, tak się możemy pobawić. Natomiast taka bitwa, jak ja teraz właśnie pokazałem, raczej ciężka jest do ugrania ze względu na to, że no niestety nie możemy sobie tutaj za bardzo właśnie pozwolić na to, żeby podpływać, kto wie jak bardzo blisko do, do tego przeciwnika i go niszczyć torpedami. Tylko wówczas, gdy mamy właśnie możliwość okrążania gdzieś wyspy, gdzieś tam właśnie w ten sposób kombinowania, te okręty jeszcze coś potrafią. W innym przypadku płyniemy do przodu, stajemy za wyspą, wyrzucamy tylko torpedy i garaż. To tyle. Dobra, dzięki, trzymajcie się i do usłyszenia.